Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zastanawiam się, kto takie durnowate artykuły pisze i czy to jest prawda, bo ja na pewno nie jestem wśród Polaków, którzy kochają, uwaga, suszone owady. Te suszone owady stały się hitem i coś takiego pojawia się na największych portalach, na największych portalach informacyjnych, w tym przypadku Onet Zielony, Onet Zielony. Moi drodzy, czy wy zakochaliście się w suszonych owadach? Czy ktoś z was zakochał się w suszonych owadach? Dzisiaj dwa takie tragiczne wręcz, tragiczne i jednocześnie głupie, głupie rzeczy, głupie sprawy, głupie artykuły. Jedno będzie o tych suszonych owadach, a drugie będzie o truskawkach. Posłuchajcie. W zeszłym roku, jak podaje Onet, przez internet przelała się fala oburzenia w związku z dopuszczeniem niektórych owadów do spożycia przez Komisję Europejską. No mówiłem przecież o tym. Nie brakowało teorii, zgodnie z którymi nowe prawo spowoduje, że owady będą potajemnie dosypywane do różnego typu pożywienia. Okazuje się, że nie jest to konieczne, ponieważ Polacy świadomie chętnie sięgają po tego typu przekąskę. Uwaga, nawet nie trzeba będzie tam po kryjomu dosypywać Polakom, bo podobno Polacy chętnie, chętnie sięgają po tego typu przekąskę. Chciałbym spotkać choć jednego Polaka, naprawdę, chciałbym spotkać takiego, który tę przekąskę pokochał i to regularnie je, albo chociaż raz w życiu zjadł, nie przez przypadek, nikt go nie oszukał, tylko po prostu zjadł, żeby mi powiedział, jak to smakuje i czy, no, czy mu smakowało, czy nie miał sraczki jakiejś tam, albo zatwardzenia, albo czegokolwiek po tym. Gdy tylko owady zostały dopuszczone do spożycia, kurczę, w jakich my czasach żyjemy, to zdanie, gdy tylko owady zostały dopuszczone do spożycia. Cały czas, całą naszą historię. Jedliśmy to, co jedliśmy i nie było źle. Wszystko było ok. Mamy tyle mięska, że naprawdę moglibyśmy jeść od rana do wieczora każdego dnia. Niektórych na to nie stać. No praktycznie, no kogo teraz stać? No nie niektórych, tylko większości nie stać na dobre mięso. A oni, uwaga, chcą nam serwować owady. Jak ktoś jest na przykład... Aha, bo to ci wegetarianie to mogą te owady jeść czy nie? Jak ktoś jest wegetarianinem, to spoko, jak to mówi młodzież, nie ma problemów. Słuchajcie teraz. Gdy tylko owady zostały dopuszczone do spożycia, sieć supermarketów Carrefour wprowadziła możliwość ich zakupu w pięciu sklepach w Warszawie. Produkt cieszył się tak dużym zainteresowaniem, że sieć stopniowo rozszerzyła jego dostępność. Ostatnio zdecydowała się na poszerzenie tego asortymentu o jedenaście nowych lokalizacji. Obecnie owadzie przekąski dostępne są już w trzydziestu ośmiu sklepach Carrefour na terenie całego kraju. Bo, bo, o kurczę, aż naprawdę to nie tak, że ja nie umiem czytać, ale jak ja czytam coś takiego, widzę, to aż mi się język, po prostu mój język nie chce tego wypowiedzieć. W ofercie sklepu znajdują się owady W czystej postaci. Takie jak suszone świerszcze o smaku chili i limonki, soli morskiej oraz śmietany z cebulą. Ja przepraszam was, bo was nie uprzedziłem. Jeśli jecie teraz albo macie zamiar jeść, to może później zjedzcie albo później obejrzycie. Śmietany z cebulą. Alternatywą dla tych nieco mniej odważnych są na przykład batony z dodatkiem owadów, które również cieszą się popularnością wśród klientów, szczególnie o większych, większych miastach. Chciałem, myślałem, że o większych portfelach. Owady mają wiele cennych składników odżywczych. Są one źródłem pełnowartościowego białka o korzystnym profilu aminokwasowym oraz tłuszczu, który charakteryzuje się wysoką zawartością nienasyconych kwasów tłuszczowych. Z dotychczasowych badań wynika również, że owady zawierają bioaktywne peptydy o właściwościach potencjalnie prozdrowotnych. Potencjalnie, no. Peptydy te mogą hamować aktywność enzymów odpowiedzialnych za rozwój tak zwanego zespołu metabolicznego. A słuchajcie teraz. Wprowadzając do naszej oferty produkty na bazie owadów, Carrefour Polska nie tylko podąża za globalnymi trendami żywieniowymi, aha, globalny trend żywieniowy, ale również wyznacza nowe standardy w branży detalicznej. Nasze działania mają na celu popularyzację zrównoważonego sposobu odżywiania, tak, to jest zrównoważone na pewno, i uświadamianie konsumentów o znaczeniu alternatywnych źródeł białka. Uwaga! Dla białeczka zjem sobie dzisiaj świerszczyka. Hodowla owadów ma zdecydowanie mniejszy negatywny wpływ na środowisko naturalne. A, to o to chodzi. W porównaniu z tradycyjną hodowlą zwierząt. Poza tym, jak przekonują naukowcy, uwaga naukowcy, uwielbiam to zdanie, to słowo, jak przekonują naukowcy, owady stanowią również źródło wartości odżywczych. Mimo iż spożywanie owadów jest tematem tabu w Polsce, na spożywczej mapie Polski pojawia się coraz więcej firm, które wprowadzają te niecodzienne produkty do swojej oferty. Jak widać, z sukcesem znajdują klientów. Dobra, już wam tego nie czytam, no w sumie to się artykuł skończył. To ja się zastanawiam, aha, bo to teraz na tej majówce tegorocznej to ci entuzjaści, no miłośnicy wręcz zakochani w owadach będą się nimi delektować całą majówkę. Dzień w dzień. Zwykłego mięska już nie będziecie jeść, tylko o owadzie. Tylko owadki, tylko owadki w każdej postaci. Takie, srakie i pierdziakie, no? Dosłownie. I teraz, moi drodzy, jeszcze druga sprawa. W mediach gruchnęła wiadomość, że gdzieś tam w Warszawie, czy gdzieś, ja już nie wiem gdzie, to nie ma znaczenia większego, pojawiły się truskawki, uwaga, po dwadzieścia złotych. I Polacy są tak zszokowani, tak zszokowani ceną, że mówią, że to nie może być prawda. Ale nie, że to jest drogie, tylko że to jest tanie. No z tego wynika, że Polak to sobie mówi, a nie no panie, sto złotych jak nie kosztuje, to ja nie chcę, ale ja nie chcę tej Co, za dwadzieścia złotych truskawki? Ale to nie, ja mam tam w tym w supermarkecie Biedronce czy w Lidlu za dziewięćdziesiąt osiem na promocji. Ale zobaczcie, jakie ogłupienie. Ja nigdy się nie spodziewałem tego, że produkt truskawka, która jest już droga, dwadzieścia złotych to jest, no to jest drogie. I kiedy pojawi się w sklepie, czy tam, no, na jakimś targowisku, że to nie będzie normalne dla, dla ludzi. A wiecie, o co chodzi? Mi się wydaje, że tutaj chodzi o to, że oni chcą po prostu tępić tych takich zwykłych ludzi, którzy mają te truskawki, którzy zbierają, które, którzy chcą je sprzedać i oni teraz będą wmawiać, że te truskawki nie są zdrowe. No te pewnie nie są jeszcze polskie, ale wiecie, o co chodzi, jak już się polskie pojawią, a nawet teraz, zobaczcie, no a te w Lidlu czy w Biedronce za sto złotych to co? No to co, to one są lepsze? A skąd one pochodzą? Jakim głupim trzeba być człowiekiem naprawdę, żeby na widok dobrej ceny, to znaczy dla mnie to jest wciąż zła cena, ale dobra w porównaniu do tego, co jest u konkurencji. Burzyć się i robić z tego skandal, bo coś jest za tanie. Zobaczcie, teraz my już nie robimy skandalu dlatego, że coś jest za drogie, tylko robimy skandal dlatego, że coś jest za tanie. No to już się wymknęło spod kontroli. No to już nie jest normalne, to już nawet nie jest ludzkie. No tego już nie można zakwalifikować do jakiegoś odruchu ludzkiego, bo to nie jest normalne. Jeśli coś jest drogie, jeśli widzieliśmy wczoraj jakiś produkt, który był bardzo drogi, dziś widzimy za dwadzieścia złotych, czyli tam, nie wiem, cztery pięć razy tańsze i my mówimy, że to musi być, kurczę, podejrzane. Że to musi być podejrzane, ale czasem tak jest, gdzieś tam są jakieś oferty samochodów, samochód w normalnej cenie, bo teraz te ceny zwariowały i ludzie nie chcą nawet oglądać, bo się boją, bo to jest podejrzanie tanie, rozumiecie? To już jest... Popatrzcie, co telewizor może zrobić z człowiekiem. Nie dość, że Polacy pokochali owady, to jeszcze gardzą truskawkami w normalnej takiej, no drogiej, ale w, no w miarę normalnej w porównaniu do supermarketów cenie. Podwójne uderzenie, kiedyś był taki film, podwójne uderzenie. Takie kombo, jak to mówią, kombo wariactwa. Z jednej strony i z drugiej strony. No nie dogodzisz, nie dogodzisz, nieważne co byś robił, nie dogodzisz. Teraz to było najlepsze, no. Jest ten taki pierwszy maja, później jest nasze święto narodowe konstytucji, której oni przecież nie poważają, żadne tam z tych rządzących i nagle biało-czerwono. Uwaga na, na jeden lub dwa dni, a później wróci niebiesko-żółto. To, to nie jest normalny kraj, moi drodzy. To nie jest normalny kraj. Są ludzie, jest jakiś procent, dziesięć do pięciu procent fajnych, fenomenalnych, fantastycznych, świetnych ludzi. Ale reszta, panie, dajmy spokój. Pozdrawiam was, trzymacie się cieplutko i kupujmy, jak już się pojawią te truskaweczki od rolników bezpośrednio, od jakiejś tam pani, która zbierała, która przyszła na targ, gdziekolwiek, kupujmy, płaćmy gotówką, nie kartą w supermarkecie. Cześć, do usłyszenia, pa pa.